Projekt przyczynowej odnowy biologicznej rodzaju ludzkiego, część druga. Ciąg dalszy. Z pierwszej części cytatu generała Kuropieski. Cytat. Przy dzisiejszym poziomie biologii nie jesteśmy w stanie wytłumaczyć zarzewia wojny ani jej przewidzieć. Koniec cytatu. Mój komentarz dzisiejszy. Dopóki w ogóle są wojny, dopóty gatunek ludzki jest zdegenerowany. Współczesna nauka nie zna faktycznych przyczyn wojen, zbrojeń, terroryzmu, przestępczości, alkoholizmu, narkomanii, patologii społecznej. Często nawet nie wie, co jest, a co nie jest patologią. Nie zna przyczyn chorób, nie umie im zapobiegać, nie umie chorych skutecznie przyczynowo i jak najtaniej leczyć. Nie jest zatem nauką, a zbiorem opisów i patologicznych poglądów. Potrzeby organizmu ludzkiego dla nauki są nieznane, a co gorzej, znane są źle znane, nieprawidłowo, szkodliwe. Zawsze lepiej jest nic nie wiedzieć, niż wiedzieć źle. Gdy się wie źle, to każda czynność podjęta przez człowieka jest zła i człowiek tak musi popełniać ustawicznie błędy i tylko błędy popełniać może. Wiedział o tym Sokrates, gdy mówił, cytat: Jeśli ci, którzy znają się na rzeczy i ci nie znający się na rzeczy, którzy wiedzą, że się nie znają, nie popełniają błędów, to pozostają jeszcze ci, którzy nie znając się na rzeczy, są przekonani, że się znają. Tylko taki rodzaj wiedzy jest przyczyną zła i jest godnym nagany nieuctwem. Koniec cytatu. Od kilkuset lat w naszym narodzie prawie nie pojawiają się ludzie znający się na rzeczy. Nie ma też ludzi, którzy nie znając się na rzeczy, wiedzą, że się na rzeczy nie znają. Wszystkie prawa fizyki i chemii mają zastosowanie do organizmów żywych, w tym do człowieka. W urządzeniach i maszynach budowanych przez ludzi nieprzestrzeganie tych praw prowadzi nieuchronnie do katastrofy. Przekazywane w genach plany budowy organizmów ludzkich są prawie identyczne w najważniejszych kwestiach, a istotne różnice występujące między ludźmi wynikają głównie z wpływu różnych czynników środowiskowych. W życiu płodowym rosnący organizm otrzymuje od matki takie składniki budulcowo-energetyczne, jakie organizm może mu dostarczyć, a więc z matki. Z kolei matka dostarcza dla płodu takie składniki, jakie sama pobiera w pożywieniu. U ssaków i u człowieka po urodzeniu jedynym źródłem pożywienia przez różnie długi okres czasu jest mleko matki. Pomijając to, że obecnie znaczna część matek nie ma już pokarmu, skład mleka kobiecego bardzo się różni. Może być lepszy jak w Szwajcarii lub gorszy jak w Pakistanie i w Indiach, czy nawet w Polsce. Ale obecnie jest on prawie zawsze nieprawidłowy.
Są dwie główne grupy zwierząt. Zjadani i zjadacze. Innych prawie nie ma. Uprzywilejowane miejsce zajmują zjadacze. Mają większy mózg, znacznie wyższą inteligencję, na ogół żyją dłużej od zjadanych. Na przykład wiewiórka żyje 10 razy dłużej od szczura. Wielkość mają podobną, tylko że wiewiórka żywi się jajkami, orzechami, małymi ptakami, czyli białkiem i tłuszczem, a szczur żywi się głównie zbożem. Drapieżniki mają większy mózg, znacznie wyższą inteligencję. Zjadacze przyjmują w pożywieniu znacznie lepsze składniki budulcowe i lepsze źródła energii. Dlaczego krówka nie zje barana czy zająca? Odpowiedź jest prosta. Baran czy zając krowie nie smakują. Dlaczego wilk nie zjada surowych ziemniaków, zboża, trawy czy jabłek? Odpowiedź jest taka sama. Te produkty wilkowi nie smakują. Dla niego są niejadalne. Zarówno zjadani, jak i zjadacze przy pobieraniu pożywienia kierują się głównie smakiem, zapachem, wyglądem oraz możliwościami zdobycia pożywienia. Na ogół u zwierząt produkty najlepsze dla nich, dla ich organizmów są dla tych zwierząt najbardziej smaczne i spożywane są w pierwszej kolejności. Powyższe mechanizmy wspólne dla wszystkich istot żyjących zupełnie zawodzą u człowieka. Dlaczego tak się dzieje? Czy jest możliwe, aby człowiek, kierując się tylko zmysłami, pobierał w pożywieniu tylko to, co jest dla jego organizmu najlepsze, a nie pobierał produktów szkodliwych? Obecnie nie jest to możliwe. Człowiek musi sobie pomóc wiedzą. Między wszystkimi gatunkami a człowiekiem w pobieraniu pożywienia występuje jedna, ale to bardzo istotna różnica. Wszystkie zwierzęta pobierają pokarm surowy. Człowiek zmienia smak potraw przez ich przetwarzanie. Tylko z tej różnicy wynikają wszystkie występujące u ludzi negatywne i pozytywne skutki. Bez rozpoczęcia przetwarzania pożywienia przez pierwszych ludzi, bez zmiany jego smaku i właściwości, bez ochrony przed pasożytami i bakteriami, bo ogień wypala te wszystkie szkodliwe czynniki, nie tylko nie byłoby człowieka, ale nie byłoby też, jeśli już człowiek był, tego błędu zwanego grzechem pierworodnym. W cudzysłowie jest grzechem pierworodnym. Człowiek sam nazywa siebie człowiekiem rozumnym, w cudzysłowie. Sam siebie tak nazywa. To nie znaczy, że jest.